Dziś spotykamy się we Wrocławiu w hotelu Scandic w Światowy Dzień Walki z Otyłością. To jest wyjątkowe wydarzenie, ponieważ organizujemy pierwszą konferencję, której realizatorem jest Wydział Zdrowia i Spraw Społecznych Miasta Wrocław i Fundacja Polskie Dzieci. Dzisiaj skupiliśmy się na tym, aby powiedzieć szczerze, merytorycznie, praktycznie i konkretnie o temacie rosnącej wagi naszych dzieci.
Nazywam się Magdalena Janusz, jestem dietetyczką Fundacji Polskie Dzieci kropka org, współorganizatorką programu Zdrowa Misja. W tym roku edycja czwarta to bardzo kompleksowe już podejście do zdrowia, razem z edukacją psychologiczną, sportową. Mamy elementy pierwszej pomocy, także staramy się tutaj zaopiekować dzieciaki i młodzież, ale także nas dorosłych, zarówno opiekunów, nauczycieli, rodziców, wszystkich, którzy jesteśmy odpowiedzialni za edukację młodego pokolenia.
Podsumowujemy dziesięć lat certyfikacji wrocławskich placówek edukacyjnych i opiekuńczych w zakresie zdrowego żywienia oraz dwanaście lat uczeń w formie. Wiele ciekawych wykładów, fantastyczni prowadzący z wieloletnim doświadczeniem. Bardzo się cieszymy, że możemy się w takim gronie spotkać, żeby mówić o tej ważnej sprawie.
Myślę, że ten transport pomiędzy tym, co jest takie czysto praktyczne, ale także ta wiedza dotycząca chociażby właśnie praktyk rodzicielskich, które są skuteczne, jak możemy interwencje dopasowywać, jak możemy oddziaływać na czynniki środowiskowe. Rozmowa na tym takim poziomie trochę większej ogólności, ale także popatrzenie na ten problem z różnych punktów widzenia, myślę, że, że jest bardzo, bardzo cenne i na pewno prowadzi do powstawania nowych pomysłów, nowych rozwiązań.
Jeśli nie podejdziemy do tego wieloaspektowo, szerzej, właśnie jeśli chodzi o edukację naszych dzieci i młodzieży, to niestety, ale problem będzie narastał. Co zrobić, jak edukować nasze dzieci w aspekcie otyłości, żeby były zdrowe, żeby były szczęśliwe i nie chorowały na tak poważną chorobę, jaką jest otyłość.
Mamy nadzieję, że uda nam się zrealizować kolejne projekty dla placówek wrocławskich zrzeszonych w sieci wspierających zdrowie. Mamy nadzieję, że dalej tak kompleksowe podejście do zdrowia będziemy mogli jeszcze bardziej rozwijać i móc dotrzeć do jak największej liczby uczestników z naszym projektem.
Jestem nauczycielką, jestem y, koordynatorem promocji zdrowia, edukatorem y, zdrowotnym i jestem też pielęgniarką szkolną. Oprócz y, całego tego ogromu wiedzy, cenną y, rzeczą były także rozmowy w kuluarach, które <laughs> dały nam takie wsparcie. Także konferencja i warsztaty, w których również uczestniczyłam, są dla mnie naprawdę bardzo cennym y, narzędziem do dalszej pracy.
Konferencja z zakresu profilaktyki nadwagi i otyłości wśród dzieci i młodzieży, by żyły zdrowo i szczęśliwie, już jest za nami. Dziękujemy wszystkim prelegentom i uczestnikom. Zapraszamy wszystkich do realizacji naszych programów z zakresu profilaktyki nadwagi i otyłości oraz do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach.